No to jedziemy sobie teraz na taką, ach, tu nie widać, panoramę. Jedziemy tak zwaną Rossfeld Panoramastrasse. O, jesteśmy właśnie Rossfeld i droga jest płatna. Zaraz będziemy musieli zapłacić, ale obiecują nam przepiękne widoki. Jesteśmy w tej chwili na tysiącu metrach i wspinamy się pod górkę. Mam nadzieję, że widoki będą ładne. No, nadal jesteśmy w lesie, ale sto metrów wyżej już. I jedziemy. Do najbliższego parkingu, pewnie będzie punkt widokowy. Robi się coraz ciekawiej, niestety pod słońce, stary śnieg w górach, pięknie, przepięknie, tysiąc sto pięćdziesiąt metrów. Jesteśmy na tysiąc dwieście metrów, jedziemy przez taki mostek. Ładnie. Dzisiaj upał niesamowity.
No,
I teraz co? Wyłania się przed nami. O! O, zatrzymujemy się na najbliższym parkingu, robimy zdjęcia.
pięknie. Tak, już jesteśmy na panoramie Strasie i oglądamy i podziwiamy.
Takie tutaj mamy widoki. Stare drzewo. I góry. Przepiękne.
I tysiąc czterysta metrów. Uuu. No, zakręt niesamowity. I przystanek.
Pięknie. Jesteśmy na kolejnym przystanku i podziwiamy Alpy.
A, zabezpieczona droga, bo się wspinamy do góry.
No jak tak tu wjeżdżaliśmy. Jeszcze nie jesteśmy całkiem u góry, ale jest super. No i oczywiście nasze krówki. Mm. Tak. Weszłyś tu szaleje. Okej. Jesteśmy na takiej pięknej restauracji. Tam mi wchodzi do środka. O. I tak się wchodzi do ubikacji. <laughs> Pięknie. <laughs> Kuźwa, tutaj niesamowite. <laughs> Halo! Pięknie. Tak, jesteśmy na szczycie i teraz ja mam mleczko. Buttermilch. Gabusia tradycyjnie Almdudler.
Almdudler.
I będziemy pić z kufla. Super!
No to mamy posiłek. <laughs> Ja mam alpejski tost, a Gabuzia takie jakby mielony.
Mhm.
No,
Są jakieś knedle.
super, to smacznego.
No to jedziemy dalej. Zrobiliśmy sobie przerwę obiadową i teraz
Krówki.
zwiedzamy dalej. Dobre mleczko dają krówki. Piliśmy. One tak sobie swobodnie tutaj same chodzą. Cudnie. No. Hier ist die Brücke. Da muss irgendwo die Kamera sein.
Da Parkplätze sind auch.
Mhm.
Deshalb kann man hier wunderbar.
Pięknie. Ja, ja.
Tak. I taki widok, taką panoramę mamy. Coś pięknego.
O, panorama Gabrysia już szaleje.
No chodź do mnie. Ale ja cię będę musiała gonić.
Właśnie tak to czyni. Pięknie. W tym miejscu były amerykańskie filmy kręcone. <laughs> No, ciekawie. Tam są Niemcy, ja jestem w Austrii. Teraz przychodzę i jestem w Austrii.
Teraz jestem
<laughs> W Niemczech teraz Gabrysia odpoczywa i spoziera na góry.
tu w Austrii.
No niesamowite. Piękne wnętrze. W dale słychać krowy. W dale widoczny Salzburg. Unglaublich. Schön.
I dochodzimy do krzyża. Pięknie tu. Tak. Mamy Jezusika. Szczęść Boże. Babusia szaleje, kurczę. Ale pięknie było. Wow. Oryginalnie. No to odjeżdżamy. Zobaczymy, co dalej. Pięknie. No, to jedziemy dalej.
No i opuszczamy następne miejsce postoju, następny piękny parking z punktem widokowym, ze ścieżką panoramiczną i jedziemy dalej. Przecudnie jest. Uuu, uuu, ale ostry zakręt. O. I w drugą stronę. Teraz niestety pod słońce. Mamy miejsce, gdzie można zjeść jakiś gościniec.
No i zjeżdżamy na dół ładnie, po to, żeby za chwilę znowu wjechać do góry. Pięknie. Cudna pogoda dzisiaj na naszą wycieczkę. Anioł stróż nad nami czuwa.
Pod górę.
No i znowu pod górę.
Znowu kolarz.
Taki most znowu zabezpieczenia, bo w dół przepaści.
Teraz znowu
Mm.
mała przerwa i spojrzenie.
Dla widoków
Warto. I kolarz.
warto zapłacić te dziesięć euro. Ja. Zdjęcia są też piękne. Nagrywanie nie zawsze ładnie wychodzi. No przepięknie jest.
Dziękuję, Panorama Strecke.
Opuszczamy Rossfeldstrasse.